Witajcie w czwartym odcinku programu Vlog Sowiej Kuchni. W tym odcinku to nie będzie co prawda ani zeszyt z przepisami, ani coś, zeszyt z zapiskami kulinarnymi i wycinkami kucharskimi. Znów będzie to sprzęt, jest to nagrywarka DVD Samsung DVD-HR753. Nagrywa na płytach DVD-RAM, DVD-RW i DVD-R. Ma takie oto wyjścia tutaj z przodu. To na podłączyć kamerę, też z cinchami. Może progresy w systemem skanowania. A tu pokażę wam zaraz, jakie są tu z tyłu wyjścia. Dobra. Takie oto. Dobra. I tak. Dobra, za chwilę będziemy ją pokazać, jak ona działa. Tutaj mamy włączoną tą nagrywarkę DVD. Pokażę wam, jak coś nagrać na... Są tu takie prędkości, zaraz wam pokażę co... Pokażę, jakie są prędkości. Tak, mam tu XP, EP, XP, SP, LP i EP. I E. I tu spróbujemy coś nagrać. No, krótkie nagranie sobie nagramy. Dobra. I teraz tak. Dobra. Kilka nagrań spróbujemy nagrać na ten dysk. Dobra. I tu oto spróbujemy krótki zapping nagrać i coś z odtwarzacza nagramy. Za chwilę wam to pokażę. Dobra. Tutaj naciskamy stop. I tego to nagrywarka może zapisać albo na dysku HDD, ma dysk 160 GB, albo może zapisać na płytach DVD najlepiej 4 GB, można minus R, minus L, W, minus R użyć. I właśnie tutaj pokażę wam jeszcze no, możliwość zagrywania filmów z odtwarzacza DVD na nagrywarkę. To za chwilę. Tutaj pokażę teraz możliwość nagrywania z odtwarzacza DVD. Trzeba zobaczyć, jak się skończy takie nagranie. Ja coś przykładowego pokazać, czy co tu pokazać? To nie. To też nie, dobra, okej. Ja mam tu na przykład, o, jakaś muzyka tu widzę. Jajka z niespodzianką. No i tego tak, okej. O, mam coś, co tu można było pokazać, dobra. Tak, podłączamy, dobra. Tutaj naciskam przycisk rec.
A coś po paru próbach nagrywa w sumie, o. Mam tu na przykład taki oto film, to mi niedawno tam nagrała moja ciocia. Spróbuję coś tam nagrać, na przykład Herkulesa z Disneya. Pokażę wam. Dobra, czekaj. Dobra, przewijanie pokażę, na przykład nagrywarki, dobra. Z tego to... To bajka Herkules to z Disneya. Miałem kiedyś, pewnie się Dzigot kojarzy podróbkę tego przeboju kinowego. Podróbkę, o, Disney, dobra. Dobra, okej, dobra. To i tyle pokazywania, nagrywania, przegrywania filmu z odtwarzacza DVD. Dobra. I to dobre. Tu już pokazałem. Teraz pokażę wam, jak działa odtwarzanie płyt na tej nagrywarce. Za chwilę to zaprezentujemy. Czekaj, to włączyć. Żeby copyright Disney, żeby copyright nie przyszedł. To mam. Dobra, to włączyć. Nie to włączyć, czekaj, o. O, mam coś. Czekaj, mam tu coś. Mam, dobra. Spróbuję na przykładzie kilku płyt pokazać, jak działa odtwarzanie. Dobra. To jest tego to, naciskam tutaj ten przycisk. O, to niestety nagrywarka odtwarza, ale nie nagrywa na płytach DVD, jakby co. Przetestujemy, czy tu pójdzie odtwarzanie płyt DVD z filmami. Czy z tego pójdzie szczerze, odtwarzanie DVD. Zobaczymy, czy tu pójdzie, ciekawy jestem. Bo znaczy, nie jestem ciekawy. No, kupiłem nagrywarkę we wrześniu 2023 rok, to mój wybór. O, cześć, mamy. Idealnie. Dobra. Kulinarne. Coś o gotowaniu, tak jakie, ja wiecie, zapewne znacie.
Własnego umami, tak, własnego smaku. Polać po prostu.
Filmy kulinarne, to jest taki program trochę od do szwartucha, ja nie mogę. To są akurat jakby co przepisy na dania z grilla na tej płycie, czekaj, o.
Warzywna eko kawałki czosnku, żeby był lepszy aromat.
To jest wszystko pokazane, jak to robić. Jak coś z tego może kiedyś, jak macie jakieś filmy, to możecie mi też pokazywać jakieś triki na YouTube, możecie na to podesłać mi linka, jak coś robić z książek na przykład, dobra.
Dobra. Czekaj. Dobra. Spróbujemy, dobra. I tak. Druga, teraz tu pokażę sobie, może kilka płyt pokażę z tej kolekcji. Nie tego dosłownie tony tych płyt, jak widać. Tych filmów na DVD. Także pokażę moją osobistą płytę. Taką oto. Dobra, czekaj. Pokażę sobie DVD plus, czy pójdzie odtwarzanie na tym. Teraz spróbujemy. Te filmy pokażę. I tu za chwilę wam pokażę. Tutaj teraz będę pokazywał wam przykład. Drugą płytę, którą pokażę przykładową, to pokażę wam zaraz taką to płytę, dobra. Dobra, czekaj. Dobra, okej. Tutaj będę pokazywał wam też inne nagrywarkowe płyty. Oczywiście płyty z wesela nie będę pokazywał czyjegoś. Bo tu nie ma pokazywać niestety nagrań prywatnych z udziałem moich bliskich, nawet jeśli to bym ja był na tych nagraniach, mi nie wolno ich pokazywać niestety. O, mam coś, czekaj, dobra. Coś mamy, dobra. Takie DVD rekordy jakieś, nie wiem co to jest. Disney Junior, kurde. Po angielsku ten w te, jak to jest. Ale tutaj jeszcze pokażę kilka płyt. Parę płyt mogę wam pokazać. Dobra, okej. Okay. Dobra, coś pokażę na przykład, o. Co by tu pokazać, czekaj. Może te zdjęcia nie będę pokazywał osobistych, ale na przykład pokażę wam. Nie wiem, co by tu pokazać, nie czego by to. Chyba akurat oczekiwać, że wy chcecie oglądać te płyty. Jeszcze pokażę te z początku. Taką oto. Dobra. Dobra. Tak oto, dobra. Oto, dobra. I teraz tak. Spróbuję coś pokazać, przykład. Może tu się chociaż DVD włączę wideo. I to już tyle pokazywania z mojej kolekcji będzie za chwilę. Jakby co? Teraz będzie tyle pokazywania, czekaj, coś mamy. Okej.
Papierzyska to zmora wielu domów. Jako pasek papieru. Niech to na litość boską będzie w jednym miejscu i wtedy będzie.
Które nie wiem po co trzymaliśmy.
Z inną kwestią. I mamy też takie.
Dobra, okej. Jeszcze pokażę jakby co, czekaj. Pokażę wam jeszcze tą unikatową wręcz płytę, jest to Barney z Barneyem. Patrzcie, co my tu mamy. Dobra. Czekaj. Dobra, okej. Spróbuję, czy coś z tego tu się odpali. Spróbuję, czy coś z tego się tu odpali. Dobra. I tego to. Mam recenzję. Ja wszystko jasne, jak to działa. Taka nagrywarka, nie wiem jak ją. Już mówię wam. Barney. Znacie tego dinozaura, w sumie, co nie? Ja lubiłam tę bajkę jako małe dziecko. To fragmenty służą oczywiście prezentacji tego od tej nagrywarki. Jakby co? Dobra, to już tyle odtwarzania płyt. No i to tyle w kolejnym odcinku pokazywania vlogu Sowiej Kuchni. Kolejne zapraszam już wkrótce.